Nie? Także oni chcieli mieć pewność, tą pewność zostali zapewnieni, tak samo jak i ja. I wyszło tak w walce, a nie inaczej, no i się stało, tak? No nie zrobiłem tego specjalnie, na pewno nie chciałem oszukać tutaj swoich kibiców.
Słuchaj, też to rozłożymy na czynniki pierwsze, natomiast wróćmy do tego 18 marca, czyli twoja walka z Pawłem Tyburskim. Co się wydarzyło w tej walce, że wszystko się potoczyło tak, jak to widzieliśmy?
To początek to każdy widział, jak jest. Ja już widziałem, że tak mówię swoimi oczami i moich tutaj znajomych, wszystkich, co mi dobrze życzą. Każdy widział, jak jest, że tutaj no, gra jest do jednej bramki, Paweł cały czas tam na wstecznym, no nie miał w ogóle podjazdu, nie? No ale no później już się stało, co się stało, więzadło krzyżowe mi jebło. Ja jak już poszło mi więzadło i byłem pierwszy raz wyliczony, to ja już po prostu nie wiedziałem, gdzie już, nie to, że nie wiedziałem, gdzie jestem, ale to już klapki na oczy, ulica, nie myślałem, co robię, no i zacząłem kopać. A dlaczego zacząłem kopać? Nie wiem. Po prostu, no, mi się wydaje, że to było z bólu, nie wiedziałem, co robię, nie myślałem, no i po prostu nie wiem, nie umiem się tego wytłumaczyć.
Słuchaj,
Nie robiłem tego na pewno specjalnie.